Łapek pod tym filmem to jest jedna skrzynka Prisma w kolejnym odcinku. Każde 500 komentarzy to też jest jedna skrzynka. Niech stracę. Hej, cześć, witajcie, jestem Da mian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, mam dzisiaj na sobie koszulkę Virtus Pro i to taką nową, nie taką, że jest na mnie ciasna, mam taką naprawdę dużą tą koszulkę. Na ostatnim IEM-ie udało mi się zdobyć, pewnie widzieliście na story YouTube'owym bardzo dużo komentarzy. W ogóle to story mi chyba zrobiło z 30 tysięcy wyświetleń, to mi chyba filmy nawet ostatnio tyle nie robią, więc no pewnie widzieliście, że udało mi się nabyć tą nową koszulkę Virtusów. A dzisiaj wyszedł naprawdę bardzo, bardzo, no może nie jakoś tak super zaskakujący update, ale w końcu wyszła nowa skrzynka, tak? I zmieniono troszeczkę ceny broni, AUG teraz jest troszeczkę droższy. Wystąpiły też zmiany cenowe shotgunów, no i zmiany w ekonomii. O, to jest chyba w sumie ważniejsza zmiana od tych cen, bo chyba to aż tyle nie zmieni. No i oczywiście wyszła nowa skrzynka, The Prisma Case. Oczywiście ją kupiłem, no i w tym momencie jak ją kupuję, to ona kosztowała prawie 50 zł, nie? Więc no ta skrzynka nie należy <laughs> do jednej z tańszych. No i słuchajcie, myślę, że możemy na spokojnie zrobić takiego deala, jak zawsze robiliśmy, czyli 500 łapek pod tym filmem, to jest jedna skrzynka Prisma w kolejnym odcinku. No i ten materiał prawdopodobnie wrzucę tak 19, 20, bo pewnie tak jakoś uda mi się zmontować ten film, bo jeszcze mam coś do zrobienia. No i macie, myślę, 24 godziny na wbicie tych łapek. Myślę, że deal spoko. A i nie wiem, jeżeli byście chcieli, to możemy zrobić. Dobra, zróbmy też. Niech będzie każde 500 komentarzy to też jest jedna skrzynka. Niech stracę, kurczę. Chciałbym zrobić jakiś taki opening. Dawno nie otwierałem tych skrzynek w ogóle w CS-ie, nie? Dobra, przyjrzyjmy się skinom, o ile mi się zładują. No już widzę, że to M4 A4 spoko. I czemu ono jest w ogóle w lekkim użyciu? Aha, dobra. W lekkim użyciu są wszystkie te skiny, które tutaj nam pokazują, są w lekkim użyciu. Lekko używane są te skiny. Oczywiście musiał być skin do AUGA, no bo AUG jest OP, no to skin musiał być. Co my tu mamy? No ten PMik wygląda w miarę ok. Oczywiście mam tutaj chyba jeszcze niskie ustawienia graficzne. No te skiny tutaj raczej no, standardowo nie za ciekawe. Czasami bywają w miarę fajne te niebieskie, czy też fioletowe. No tutaj może ta AWP-ka. Chciałbym ją zobaczyć tak z bliska. Nie? Jakby teraz mi AWP poleciała, to myślę, że naprawdę byłbym zarobiony. No tutaj jeszcze AUG może być coś wart w miarę i ten 5-7, bo też jest naprawdę bardzo fajny. I MK, no nie ma za dużo fajnych skinów, no to jest niestety problem, muszę kupić oczywiście klucz. I jeszcze za 10 zł, czyli troszeczkę wydam dzisiaj na ten opening tylko jednej skrzynki, nie? A zobaczymy, co to będzie jutro. No okej, nie ma co przedłużać. Otwieramy. Co nam wypadnie? Z pierwszej skrzynki Prisma. Ej, był jakiś taki różowy, fajny. A oczywiście będzie, o Jezus. Toxic. Offward.
No, w sumie to... Muszę go sobie odpalić na wyższej jakości, czekajcie. Dobra, zwiększyłem jakość. No w sumie za bardzo się nie zmienił, ale nie no, tak jak się przyjrzeć mu z bliska, to w sumie nawet ciekawie to wygląda, jak na niebieski skin. A ile jest wart? Właśnie zauważyłem, że w CS-ie mamy model, który się nazywa Świnka Morska. Fajnie, siemka Świnka Morska, co tam u ciebie? Nie no, ten skin nie wygląda wcale aż tak źle. O, i powiem wam szczerze, że nawet coś się zwróciło, no bo za tego skina dostanę prawie 20 zł. No, więc, no dobra, no. Zobaczymy, co to będzie, ile skrzynek będę musiał otworzyć. I możecie napisać w komentarzach, czy chcielibyście, żeby jakąś część tych skrzynek też otworzył Gracuś, bo może bym sobie też z nim pootwierał. Może by tak jak wtedy w te urodziny przyjdzie, otworzy ostatnią skrzynkę i trafi kosa, nie? Nie wiem, czy ktoś to jeszcze pamięta, bo to już było taki szmat czasu temu. Chciałem wam jeszcze powiedzieć w tym odcinku, że już niedługo będę nagrywał odcinek z widzami. W ogóle postaram się teraz zrobić taką serię odcinków z widzami z Countera. Uznałem po prostu, że to będzie bardzo dobry pomysł, dlatego też założyłem Discorda i macie link w opisie i będzie też link w komentarzu do mojego Discorda, możecie wbijać i właśnie na tym Discordzie będziemy się ugodywać na jakieś wspólne odcinki i będziemy sobie wtedy nagrywać. No to co, przypominam ostatni raz, 500 łapek, jedna skrzynka, 500 komentarzy, jedna skrzynka. Tylko wiecie, no nie przesadźcie za bardzo, bo aktualnie na Steamie nie mam za dużo kasy, została mi stówa, więc tak może wiecie, dogadamy się na jakieś 3 skrzynki, co? <laughs> Nie no, żartuję. Widzimy się już w następnym filmie. Siemka!